Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarociska Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop tygodniowy dla bliźniąt, wagi, wodnika od dwudziestego czwartego do trzydziestego kwietnia. Tarot Lenormand, także zaczynamy i oczywiście tutaj, moi kochani, zaczynamy od bliźniąt, od rozkładu z tarota. Bliźnięta. Tutaj idą zmiany w tym tygodniu, poniedziałek, oczekiwanie, trochę bezsenności, na coś czekacie, czegoś się obawiacie, może niepotrzebnie. We wtorek zmiany, mogą być jakieś kłótnie, jakiś problem też, także tu spokojnie. Coś będzie trzeba zmienić w waszym życiu. Ale w środę pięknie tutaj jest pokazane, moi kochani, paź monet. On kończy pewne sprawy, zaczyna nowe. Tu mogą być małe wydatki, zmiany w wydatkach u Was w środę. W czwartek piątka buław, to jest oczywiście tutaj jakieś nieporozumienie czy spór. No trzeba to rozegrać bardzo dyplomatycznie. Ktoś może się wtrącać w Wasze życie w czwartek. W piątek będzie pogodzenie, wyrównanie wszystkich energii, szczęście, lepsze zdrowie i oczywiście możliwe, że otrzymacie jakiś prezent albo sami sobie kupicie. Piątek bardzo dobry, dzień najlepszy, zdrowie lepsze. Sobota, królowa monet, no tutaj jest zadowolenie, kupujecie coś dla siebie, robicie sobie w domu generalne porządki, jest jakieś tu, moi drodzy, gotowanie, fajnie, siedzicie w domu, kupujecie sobie coś na balkon, jakiś piękny kwiat do domu, jakąś roślinę, tak? I cieszycie się z tego, co macie. E, oczywiście dobry posiłek na stole i tak dalej. I w niedzielę e, pustelnik, no może poczytacie książkę, odpoczniecie sobie w swoim zaciszu domowym. Taki tydzień trochę zmienny, tutaj trzeba będzie coś postanowić. Na pewno zdrowotnie dacie radę, na kości, stawy uważajcie i też, moi drodzy, może być problem z oczami, z uszami, podwójne narządy, nawet ręce, tak? Coś może zaboleć, jakiś stan zapalny.
Oczywiście, kochani, i karty Lenormand mówią o jakimś zaproszeniu miłym, bukiet kwiatów, tu otrzymacie jakiś fajny prezent, no coś tam mówiłam właśnie o prezencie i rozwiąże się jakaś sytuacja z przeszłości, będzie wyjaśnienie, to jest sukces, który bliźnięta osiągną w tym tygodniu. Pomimo zmian, które wprowadzicie, będzie naprawdę przyjemnie. Ja Wam dziękuję, kochani, za uwagę i teraz przechodzimy do wagi. Dobrze, zobaczmy, co u wagi w tym tygodniu dwudziestego czwartego, trzydziestego kwietnia. Wagi. Także zobaczymy. As buław, trójka mieczy, paź kielichów, pustelnik, dziewiątka kielichów, dziesiątka mieczy i oczywiście cesarz. Poniedziałek, wyjaśnienie spraw, rozmowa, może być nowa droga, nowy pomysł i oczywiście wszystko od początku. A nawet bym powiedziała, że tutaj, yy, moi drodzy, może być jakiś romans, ale niezbyt udany. We wtorek jest yy, trochę oczekiwania, trochę zranienia, yy, coś Wam nie, może nie wyjść, coś się może nie spodobać, yy, ktoś może być niemiły dla Was. Pamiętajcie, nie martwcie się, bo już w środę jest uśmiech losu, piękne jakieś spotkanie, zaproszenie, prezent. Na przykład gdzieś tutaj możecie się spotkać z kimś z przeszłości. Też wasze dziecko może was zaskoczyć jakąś miłą niespodzianką. W środę to jest środa, w czwartek pustelnik, energia blokady troszkę, przemyśleń. Może poczytacie jakąś książkę, odnajdziecie się w samotności. To was po prostu jakoś wyzwoli ta samotność, odetchniecie, dacie sobie chwilkę dla siebie. W piątek będziecie świętować, tutaj są rozmowy, deklaracje, dużo szczęścia na pewno. Szczęście do Was idzie, ugotujecie piękny obiad, dobry obiad, pięknie spędzicie czas i oczywiście, moi drodzy, jest dużo zadowolenia w piątek. I sobota, sobota taki odpoczynek, uważajcie na zdrowie, stan Waszego zdrówka może mieć wiele do życzenia. Tu spadek energii. Też może być jakaś sprzeczka, tak? W niedzielę rozmowy. Tutaj, kochani, ktoś może górować nad wami w tych dniach, czy sobota, czy niedziela. Ktoś może chcieć pokazać swoje ego, swoją wartość, wyższość nad wami i taka dominacja, ale pamiętajcie o tym, że też musicie pokazać swoje zdanie, a nie tylko być po prostu takim, że tak powiem, osobą, która da sobie wszystko powiedzieć i wmówić. No już nie będę kończyła, bo nie ma sensu. Ja oczywiście, kochani, tutaj zdrowotnie widzę jakieś przeziębienia, bóle głowy od uszu może, bo to ucho wewnętrzne, oczy mogą boleć, trochę serduszko, układ pokarmowy. No uważajcie na siebie, żeby się nie, na przykład pokarmowo nie zatruć tu. Jakaś alergia, coś w tym rodzaju. Tutaj mężczyzna będzie proponował Wam podróż, ale uważajcie, bo tutaj jest nieszczerość, może być jakaś kłótnia, spór właśnie co do podróży, co do jakiejś wyprawy. Także nieszczery, fałszywy mężczyzna w tym tygodniu, uwagi. Ja Wam życzę szczerych przyjaciół i dużo szczęścia i zdrowia. I przechodzimy do wodnika. Wodnik. Od dwudziestego czwartego do trzydziestego kwietnia. No zobaczmy, co u wodnika. Szóstka mieczy, rycerz monet, trójka kielichów. Jest transformacja, jest wieża. U wodnika od poniedziałku, moi drodzy, wyruszenie, podróż, gdzieś będziecie się wybierać, zostawiacie przeszłość za sobą. Tutaj, moi drodzy, ta podróż może być i realna, i mentalnie. Gdzieś chcecie zostawić to, tą swoją przeszłość, tak? I wyruszyć po nowe doświadczenia. We wtorek jest dobry status finansowy. Dobrze w pracy będzie się działo. Wszystko po waszej myśli. Dodatkowe finanse, jakaś nagroda, wyróżnienie. W środę, moi drodzy, oczywiście radość, spotkanie towarzyskie, jakaś impreza. Może to być związana właśnie z zawodowo, spotkanie w pracy czy poza pracą, ale zawodowe spotkanie. Tutaj przeszłość się wzywa, kogoś spotkacie, jak będziecie wracać z pracy na przykład i się przedłuży rozmowa. Tu jest, moi drodzy, bardzo dużo szczęścia.
I alkohol pokazany. W czwartek mogą być duże zmiany, sprzeczki, problemy troszkę ze zdrowiem. Coś może dokuczać tutaj kości, stawy w czwartek, ale kochani też duże zmiany, na które przygotowywaliście się, albo też i nagłe, zależy, bo jest ta wieża, która mówi o nagłych zmianach. Czwartek, piątek. W piątek to już w ogóle uważajcie, kochani, na swoje zdrowie, jak będziecie jeździć samochodem, jak będziecie chodzić, bo tutaj mogą się popsuć różne rzeczy, w domu nawet też, sprzęty. No i te kłótnie, które mogą być, ale nie muszą, bo tutaj jest zagrożenie, tak? Także piątek, delikatne zmiany i wprowadzajcie to wszystko, moi drodzy, no wprowadzajcie niektóre zmiany, czasem coś się popsuje, tak? I na przykład nie możemy tego naprawić tego samego dnia, także nie denerwujcie się. Po prostu przyjmujcie to jako, moi kochani, rzecz, która stała się i trzeba przejść do porządku dziennego. Myślę, że tutaj nie będą te zmiany aż takie duże. W sobotę jest już rodzina, moi drodzy, jest dużo spotkań, rozmów, szczęścia i wszystko się powinno ułożyć. Może się pogodzicie, jeśli będzie kłótnia, czwartek czy piątek. I niedziela, również ta emoc- te emocje są wyrównane, ta atmosfera. Tutaj możliwe, że będziecie chcieli wydawać więcej pieniędzy, ale też może być jakieś zaproszenie ciekawe w niedzielę, na przykład na zakupy, albo też kupicie sobie coś, komuś z rodziny jakąś rzecz, także tak to wygląda. Tutaj zmienny tydzień, może Lenormand tak szczerze nam tutaj pokaże, o co tu chodzi z tymi zmianami. Czy to bardziej w zdrowiu, czy to bardziej, moi drodzy, właśnie w atmosferze rodzinnej. Uważajcie na układ moczowy w tym tygodniu, pęcherz, stawy kości, kręgosłup przede wszystkim. No właśnie, tutaj księżyc, yy, moi drodzy, kobieta. Yy, Nie powinno być tak źle, bo kobieta, która yy, kiedyś Wam znana z przeszłości, możliwe, że się tutaj spotkacie w tym tygodniu, będzie jakieś zaproszenie, yy, coś związanego z kobietą, może się wyjaśnić zagadka z przeszłości.
Tu oczywiście są jakieś prezenty, są jakieś, moi drodzy, ciekawe zaproszenia, uśmiechy losu, czyli nie będzie tak źle. Ja myślę, że każdy indywidualnie tutaj będzie przechodził zmiany. Możliwe, że też transformacja, jak wychodzi w tygodniu tutaj u Was, to możecie postanowić na przykład, że przechodzicie na dietę, że koniec z jedzeniem na przykład takich innych rzeczy tłustych czy czerwonego mięsa. Przechodzicie na białe mięso. Tu, moi drodzy, to indywidualnie, tak? Wszystko zależy. Także, moi drodzy, wszystko w Waszych rękach. Tarot jest tylko wskazówką, że to idą zmiany. A jakie zmiany, to też od Was tutaj, moi drodzy, w bardzo dużej mierze zależy. Ja Was pozdrawiam i życzę powodzenia, wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.